Dzień dobry wszystkie klienci nasze, witam. Dzisiaj właśnie kręciłem ten film, bo chcę dziękować wszystkie nasze klientów detaliczne i hurtowe, które z nami współpracują już kilka lat. Bardzo Wam dziękuję i dzisiaj właśnie chciałem powiedzieć, że już Sattva Ayurveda, nasze naturalne kosmetyki są dostępne już ponad trzysta pięćdziesiąt sklepów w Polsce, można powiedzieć sieci spa, sieci siłowni, zielarnie, sklepy apteczne, kosmetyk, kosmetolog, fryzjer, różne, różne w sklepach w Polsce już nasze produkty na Państwa okolice już są dostępne produkty. Również Organic Wellness, diety, suplementy i eko herbaty z bazylią tulsi również są dostępne ponad około sto dziesięć sklepów już w Polsce, które też można korzystać i kupić odbiór osobisty na Państwa okolice. Trzecia nasza marka East End też jest, również jesteśmy około sześćdziesiąt sklepach w Polsce już dostępne. Na dole, na dole w tym, w tym filmiku jest link, gdzie można zobaczyć, gdzie są nasze produkty dostępne u Państwa okolicy i można tam pojechać, zobaczyć i kupić nasze produkty na jak najblisko do Państwa domu. Dziękujemy i miłego dnia.